A więc jednak jasnowidz Jackowski miał rację, łapanki na Polakach w sklepach przez praktycznie służby, które będą sprawdzać, czy nosimy maseczki, czy też nie. To, co praktycznie zapowiadał jasnowidz Jackowski. Teraz zacytuję wypowiedź ministra Szumowskiego. Minister Szumowski mówi wprost: zaczynamy w tym tygodniu kontrole w sklepach wykonywane przez policję i służby sanitarne. Tak powiedział minister zdrowia na antenie programu Pierwszego Polskiego Radia. Dzisiaj na temat zrealizowanej przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który mówił to dosyć sporo wcześniej na temat tego, że będą łapanki na Polakach w miejscach publicznych, w sklepach, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także na mojego fanpage'a na Facebooku, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Chcę od razu powiedzieć, że ja przedstawiam przepowiednię jasnowidza Jackowskiego z punktu widzenia dziennikarskiego i to jest przepowiednia, która rzeczywiście się zrealizowała. Jasnowidz Jackowski mówił na temat właśnie łapanek. To wtedy, kiedy były te obostrzenia takie silne, mocne, tak, potem nastąpiło poluzowanie praktycznie tych obostrzeń. No i jasnowidz mówił o łapankach, że po prostu będzie mieć miejsce taka sytuacja, że praktycznie służby będą kontrolować w sklepach, czy osoby mają maseczki. Już wtedy to mówił, że miały miejsce takie pojedyncze akcje, a więc policja razem z tutaj służbami sanitarnymi będą kontrolować, czy ludzie mają maseczki. Oczywiście ja w żaden sposób nie neguję tego, żeby nosić maseczki. Jeżeli jest taki nakaz, trzeba się dostosować, tak, do wszelkich wytycznych inspektora sanitarnego, ministra praktycznie zdrowia i tak dalej. Natomiast przedstawiam to z punktu widzenia tak naprawdę jasnowidza, jego wizji przepowiedni. No i teraz okazuje się, że mamy do czynienia z dużą liczbą zachorowań, jeśli chodzi o koronawirusa. To, co też mówił jasnowidz Jackowski, że będzie mieć miejsce praktycznie druga fala koronawirusa. Co ciekawe, mamy najwięcej praktycznie zachorowań, zakażeń, jeśli chodzi o koronawirusa, największy przyrost w ciągu doby, a na przykład minister Szumowski został zapytany o to, czy można to nazwać właśnie drugą falą koronawirusa, no to mówi w ten sposób, tutaj zacytuję wam dokładnie jego wypowiedź. Trudno powiedzieć, że to druga fala, raczej takie falowanie, tak mówi minister zdrowia. No ja nie wiem, co to ma znaczyć tak naprawdę falowanie, tak? No w przypadku właśnie chorób takich, gdzie mamy do czynienia z epidemią, to nie jest tak, że mamy jednego dnia 600 osób, a następnego dnia będziemy mieć 20 osób, tak? To będzie 600, potem będzie 700, 800, ewentualnie to będzie się utrzymać przez dłuższy czas. Więc ja bym nie powiedział, że to jest takie po prostu falowanie, to może od tego może być po prostu skokowy wzrost. Czyli to, co mówił właśnie jasnowidz Jackowski, to się realizuje, czy będą chodzić kontrole po sklepach spożywczych, po dyskontach, po wielkopowierzchniowych sklepach. Pewnie tutaj takie dwójki, tak policjant i jakiś przedstawiciel sanepidu i będą sprawdzać, czy ludzie mają maseczki. Pojawia się też po prostu kontrowersja dotycząca tych maseczek, ponieważ wcześniej minister zdrowia mówił, że nie ma, że po prostu osoby, które mają problemy zdrowotne, nie muszą tak naprawdę nosić tych maseczek. Oczywiście była tam lista pewnych przeciwwskazań, tak, do noszenia maseczki, a teraz tak naprawdę minister zdrowia zmienił swoją retorykę i mówi w ten sposób, że nie ma przeciwwskazań medycznych do zasłaniania twarzy, Że jeżeli po prostu nie można nosić maseczki, to powinniśmy nosić przyłbice. W ten sposób właśnie tutaj mówi minister zdrowia. No a przecież jeszcze sam pamiętam, jak przedstawiałem nawet informacje, które były przedstawione na stronach ministerstwa, wykaz tam jakichś chorób, tak, osób, które nie muszą nosić tej maseczki. Oczywiście to nie jest jakby wytrych, tak, że każdy się powoła teraz na chorobę, no ale na przykład ludzie mają niektórzy choroby, tak, czy astmy, czy na przykład po prostu problemy z krążeniem, tak, czy jak tak jasnowidz Jackowski ma migotanie przedsionków, zwapnienie naczyń krwionośnych, chociaż on sam mówi, że zasłania tą twarz w miejscach publicznych, tak? Natomiast tutaj na przykład jasnowidz Jackowski mówi o takim przykładzie na początku tych obostrzeń, gdzie trzeba było cały czas nosić te maseczki, że pewna kobieta po prostu usiadła na murku, cała zasapana, miała tą maseczkę, tak, i na chwilę ją zdjęła, jasnowidz podszedł do niej, bo się zamartwił o tą kobietę, czy coś się jej nie stało, tak, czy po prostu karetki nie wezwać. Ona mówi, że ma po prostu problemy z oddychaniem i krążeniowe i jeszcze musi nosić tą maseczkę, tak? Więc to rzeczywiście, ale tu mówi, to było na dworze, tak? To było na dworze, gdzie szła do sklepu, ale to ona było na początku tych obostrzeń, gdzie trzeba było cały czas nosić te maseczki. No właśnie tak mówi tutaj właśnie minister zdrowia, tak, że tutaj też minister zdrowia mówi w ten sposób. Druga sprawa to ogniska z kopalń zakładów produkcyjnych. Mamy duży przesiew, jak skończymy ten przesiew z tego regionu, to liczby spadną. Tak mówi właśnie tutaj minister zdrowia na temat nowych ognisk, tak, jeśli chodzi o koronawirusa. Co ciekawe, ministerstwo też po prostu chce rejestrować wszelkie takie imprezy duże, na przykład wesela, żeby po prostu mieć bazę tutaj ludzi, którzy są na takich weselach, co no może być tak naprawdę śmiesznym pomysłem, bo skoro ktoś organizuje wesele, no to tak naprawdę przygotowuje sobie listę osób, które zaprasza, przecież musi chociażby wysłać zaproszenia do tych osób, więc jakby ta baza tych osób, które są na weselu, z reguły już jest u osób, które organizują taki ślub, u nowożeńców, tak? Więc nie wiem, jaki to jest sens, nie wiem, organizuję ślub, muszę iść specjalnie, to będzie dodatkowo praktycznie biurokracja, żeby pójść do urzędu, tak, ktoś organizuje ślub, musi specjalnie pójść do urzędu po to, żeby zgłosić listę tam na przykład o 50 czy 80 gości. No i też minister zdrowia przypomniał o tej sytuacji, także śluby powinny się odbywać do 150 osób, tak, zgodnie z tym rozporządzeniem, do takiej po prostu liczby osób one się mogą odbywać, a nie tak, wiadomo, niektóre po prostu duże wesela w Polsce potrafią odbywać się nawet po 300-400 osób, chociaż jest ich mało, ale mimo wszystko, tak, niektóre są takie rzeczywiście z pompą. No właśnie i to, co mówi jasnowidz Jackowski, oczywiście tam jasnowidz Jackowski mówi, że to łapanki, tak, no łapanki troszeczkę ma takie pejoratywne znaczenie, bo kojarzy się po prostu z drugą wojną światową, tak i tak dalej. Natomiast niewątpliwie taka sytuacja ma miejsce, tak?
Taka sytuacja ma miejsce. No ja muszę powiedzieć, że byłem w czerwcu nad morzem na wakacjach, nie będę mówił dokładnie miejscowości, ale tam praktycznie nikt nie nosił tej maseczki, nikt po prostu. Oczywiście nosili może po prostu w sklepach, tak, w dyskontach i tak dalej, ale gdzieś na promenadach, czy po prostu na tych głównych ulicach nikt, w miejscach publicznych, tłocznych takich, tak, nikt tych maseczek praktycznie nie nosił. To teraz ma się praktycznie zmienić, ma po to policja kontrolować właśnie takie sytuacje. Nawet słyszałem, że po prostu może być mandat tam 500 zł, tak, za brak takiej maseczki w po prostu miejscu tutaj publicznym. Oczywiście ja tutaj mówię, że trzeba się dostosować do tych przepisów, które obowiązują, natomiast rzeczywiście jasnowidz Jackowski miał rację, tak, łapanki na Polaków będzie praktycznie tutaj sprawdzanie. Pytanie też jest takie, tak, czy to nie powinno być w dużej stopniu w geście, jeśli chodzi o sklepy na przykład, jeśli chodzi o personel, który powinien przypominać o noszeniu takich maseczek, tak, a czy jest od razu potrzebna kwestia po prostu karania kogoś, tak, tutaj za brak maseczki. No i zobaczmy sobie na przykład, nie wiem, jakaś sytuacja problematyczna, ktoś ma problem zdrowotny, nie może nosić tej maseczki, pójdzie na zakupy, nie ma tej maseczki, przyjdzie kontrola, wlepie mu mandat 500 zł, tak, ale on na przykład nie miał żadnego nie miał zaświadczenia żadnego, że się po prostu leczy, czy ma jakiś problem, astmę, czy jakieś inne choroby, tak, które no to też jest po prostu, to jest bardzo problematyczne, tak, to jest bardzo tutaj problematyczna sprawa i rzeczywiście ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, ona się realizuje. Wtedy to jasnowidz Jackowski mówił na temat pojedynczych praktycznie pojedynczych przykładów, tak, na temat tych właśnie tych łapanek, że takie były. Natomiast teraz to po prostu, no minister to po prostu ogłasza, tak, czyli widok na przykład policjanta w sklepie razem z jakimś innym urzędnikiem, przedstawicielem sanepidu nie będzie wcale po prostu to nic dziwnego, takiego strasznego, tak, będzie to standardowy praktycznie widok, że będą wchodzić, będą kontrolować, pytać się. Pytanie też jest takie, czy na przykład rzeczywiście policja jest od tego, tak powiedziałem, czy na przykład policja nie powinna zajmować się w tym czasie innymi ważnymi sprawami, czy na przykład po prostu personel takiego sklepu, czy ochrona nie powinna zwracać większej uwagi na ludzi, a być może powinny być karteczki w jakichś sklepach, tak, że ludziom po prostu bez maseczki nie obsługujemy, tak, chociaż no, to też jest kontrowersyjne, bo jeżeli tak mówię, ktoś nie ma problemy zdrowotne i tutaj, no to jest dużo do mówienia, tak, no bo możemy kogoś zobaczyć na pierwszy rzut oka, może wydawać się zdrowy, silny, a mieć problemy na przykład z astmą, tak, czy jakieś po prostu problemy tutaj, które uniemożliwiają mu noszenie tej maseczki. No ja przypomnę sytuację, że jasnowidz Jackowski to nawet miał po prostu kontrolę, dostał list, tak, z sanepidu, że nie nosi maseczki, jak szedł po prostu wyrzucić śmieci do kontenera po prostu przed jego kamienicą, tak, przed jego domem. Tak, no a potem po prostu tłumaczył, że on ma problemy zdrowotne i tak dalej i to no, nie może za bardzo nosić, chociaż stara się nosić, tak, zakrywać tą twarz po prostu chustką.
No a teraz minister mówi o tym, że właśnie nie ma żadnych przeciwwskazań medycznych, także jak nie można maseczki nosić, to można by nosić przyłbicę. No, ja już się nie będę rozpisywał, tak, czy po prostu mówił na temat tego, czy przyłbice są lepsze niż maseczki, bo ja nosiłem po prostu i przyłbice, chociaż tak testowo, tak bardziej noszę maseczki i w przyłbicy tak się wcale po prostu nie jest lepiej niż w maseczce, bo w przyłbicy bardzo szybko po prostu paruje ta przyłbica i bardzo często jest tak, że powietrze z tej przyłbicy tutaj idzie do góry, tak, do oczu i tak dalej, więc no nie wiem, czy to jest po prostu takie korzystne, tak? Nie jest to po prostu też takie korzystne, ale aczkolwiek trzeba się dostosować oczywiście do tych wszystkich wymogów, tak, przepisów sanitarnych, które obowiązują. Pytanie też jest takie, dlaczego na przykład po prostu strona rządząca nie zwraca uwagi, że to oni dziś po prostu popełnili błąd, jak teraz jakby się wskazuje palcem na obywateli, mówią, to wy jesteście winni, niedobrze, za bardzo za duże poluzowanie i tak dalej, pofolgowaliście sobie, a może to strona rządząca jest winna, tak za dużo po prostu zrobili udostępnień, na przykład możliwość organizowania imprez masowych i tak dalej, tam jest chyba po prostu jakaś, no nie, jakaś ograniczona liczba ludzi, tak, czy jakaś po prostu odległość i tak dalej, ale sam fakt poluzowania, być może trzeba było poluzować tutaj, tak, te zasady, ale nie wszystkie, tak. I pytanie też jest takie, jeśli chodzi o wesela, czy rzeczywiście taki po prostu rejestr na tych weselach coś da, czy całkowicie trzeba po prostu te wesela przy jakiś czas wstrzymać, tak, no bo co da rejestr wesel, skoro na weselu wiadomo, ludzie się przytulają, całują, bawią, tańczą, piją alkohol i tak dalej. Zgłoszenie rejestru wcześniej do urzędu, że odbędzie się wesele na przykład na 100 osób, nie sprawi, że uchronimy tych osób przed zakażeniem. Może się pojawić osoba, która będzie na weselu, która będzie mieć po prostu koronawirusa bezobjawowo i będzie zarażać po prostu podczas tego wesela. Więc to jest takie pokazywanie, że strona rządząca coś robi, tak, że oni zrobią rejestr. Ale to nic nie da, tak, bo taki rejestr praktycznie każda para młodych nowożeńców ma, tak, no bo muszą wysłać listę zaproszenia do osób, często też kierowca przyjeżdża po kogoś, tak, po jakieś osoby starsze, muszą przygotować po prostu miejsca, obliczają mniej więcej, wiedzą kto gdzie mieszka, no to nie wiem, czy to jest po prostu taka zasłona dymna, czy w jaki sposób. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie suba.